Wyobraź sobie, że wchodzisz na stronę, w której chciałeś zdobyć jakiś produkt, może jakąś wiedzę albo jakąś usługę i okazuje się, że akurat jest promocja. Ale to jest super promocja i ta promocja będzie trwać jeszcze tylko 2 godziny, bo akurat wpadłeś na sam koniec tej promocji. No i tak miałeś to kupić, przymierzałeś się do tego, skorzystasz z tej promocji. To jest scenariusz, który często działa. Nie wszyscy są na to podatni, ale część osób właśnie kupuje i kupuje rzeczy na półkę. To znaczy nigdy z nich nie skorzysta, ale je właśnie kupuje. Bardzo podobny mechanizm działa w marketach, dyskontach spożywczych, gdy ceny na przykład jakiegoś produktu są windowane na przestrzeni miesiąca o tą złotówkę czy półtora w górę, a następnie jest ciach, obcięcie ceny, super promocja, tylko dziś, jeden dzień i nagle wszyscy ludzie stoją o 9 rano, jak się otwiera market, przed drzwiami i mało się nie pozabijają, żeby to kupić. Coś, co jest w normalnej cenie, bo po prostu ta cena podskoczyła do góry i to było sterowane. Analogicznie dzieje się w okolicach świąt, bardzo drożeje elektronika. Opłaca się ją kupować w okolicach stycznia, lutego do marca, kiedy ona tam będzie zjeżdżała w dół, potem wracała znowu do góry, no bo wiadomo, musi być jakaś sprzedaż, a po świętach każdy jest wypłacony, więc sklepy te ceny opuszczają po świętach. Lepiej kupować prezenty świąteczne w styczniu. Taki jest wniosek. I właśnie my ten sam mechanizm wykorzystujemy w aplikacjach. Jeżeli chcesz sterować swoją sprzedażą, wykorzystując element ostatniej chwili, no to bardzo dobrym pomysłem byłoby właśnie zaimplementowanie takiego mechanizmu. Łatwo go zrobić, inspirując się <laughs> właśnie jakimiś popularnymi portalami do wymieniania się grafikami, projektami graficznymi aplikacji, czy to webowych, czy mobilnych, za pomocą takiej techniki właśnie jak Limited Time Offer. Okay. Widzimy, że to jest zabieg, który jest popularny, ma dużo tutaj takich różnych wzorcowych obrazków. Często też się go spotyka w internecie, no i można śmiało spróbować sobie też takie coś zaimplementować. Za chwilkę omówimy sobie też graczy, którzy cały czas grają na tym mechanizmie, no bo niektórym udaje się utrzymywać super okazję dnia, super okazję miesiąca, promocję, jakiej nigdy nie było, dzień w dzień i bardzo skutecznie w ten sposób sprzedają. Tak więc spójrzmy na taki przykładowy ekran limitowanej oferty. Tak? Piszesz oryginalną cenę, która może być przez Ciebie zawyżona. Jeżeli rzeczywiście chcesz sprzedać za 40 dolarów, no to możesz napisać, że wyceniasz to na 60, a sprzedaż za 40 niech będzie. A to jest normalna cena, tak? I to jest bardzo częsty zabieg niestety. Wiem, że to jest nie do końca uczciwy, ale tak naprawdę słuchaj, jeżeli jesteś świetnym deweloperem i tak sprytnym, żeby sterować sprzedażą na swojej aplikacji, to należy ci się dobra zapłata, więc <laughs> można powiedzieć, że oryginalna cena jest 60. Ceń się, jeżeli umiesz dobrze sprzedawać. No i teraz robisz taki Pop-up, albo taki dialog, albo takie właśnie okienko na samym końcu strony, albo gdzieś przy wejściu na stronę wyświetlasz, w którym upływa czas. Musi być animacja jakaś, jak czas upływa. Mogą te liczby się po prostu zmieniać, ale żeby ten czas się zmniejszał. I to rzeczywiście może działać. Wtedy tutaj robisz guzik, po którym możesz przejść, doczytać się tak i zdobyć szczegóły. Oczywiście najlepiej, żeby gdzieś, jeżeli robisz stronę internetową, w cookiesach zapisać sobie tę ofertę, tak żeby ktoś odświeżający stronę nie zobaczył od nowa, że od 15 minut od nowa mu odliczasz, bo się poczuje oszukany. Tylko po prostu tam odhaczyć, że widział już dzisiaj tą limitowaną ofertę, no i poczekaj, aż przyjdzie następny raz za jakiś czas, żeby mu ją wyświetlić, no bo nie można tak właśnie bezprecedensowo komuś cały <laughs> czas tej oferty wciskać, chociaż jak za chwilę pokażę, są portale, które robią to i robią to bardzo dobrze. Zobacz, tutaj kolejny przykład, tak? Jest trochę fajniejszy według mnie, bo ma call to action, czyli woła cię do wykonania czegoś buy now, tak? Nie wyświetl szczegóły, tylko kup. No i tu rzeczywiście tu jakby podświadomie gdzieś sam siebie angażujesz w to, że kupisz za chwilę. Tu jeszcze niżej jest, o, limitowana oferta, nie ma odliczania. To też jest tak w porządku, to raczej kojarzy się z promocją, nie ma tego ograniczenia czasowego, które jest tak widoczne w innych przypadkach, no ale to takie też coś można stosować, jeżeli nie chcesz implementować tych ciasteczek i opóźnień. Jeżeli masz aplikację mobilną, to też musiałbyś jakoś tam tym sterować, więc taki najprostszy model wygląda w ten sposób. Ostatnia szansa na tańszą płatność. Zegareczek, czas zjeżdża, spada, zapamiętujesz użytkownika, że już dostał taki zegarek, zapamiętujesz czas, od którego odliczasz i w ten sposób to wygląda realistycznie. Osoby się na to łapią, doczytują. Najlepiej, żeby umieścić taki call to action, tak jak w tym przypadku. To już jest w ogóle super, bo tu jest pokazany produkt, który kupujesz. Przecena, skreślona cena, no to jest idealny po prostu przykład. Bardzo fajny, naprawdę dobra realizacja. I w ten sposób możesz poradzić sobie z osobami, które pierwszy raz wchodzą na stronę, że zachęcisz je od razu do zakupu, a może przyzwyczaisz je do kupowania w swojej aplikacji później, jeżeli to będzie prawda, a może zapiszesz je przy okazji tego zakupu na listę mailingową, no bo tam wprowadzisz formularz, że no tak, promocja dzisiejszego dnia, no wpisz swój mail tutaj, tam zgódź się, żeby przesyłać ci oferty i co jakiś czas będziesz mu takie zniżkowe produkty wysyłał, no bo wiesz, że jest osobą, która na to leci i może kupi kolejne. Tak więc to jest też sprytny zabieg, do którego Cię zachęcam, żeby mieć go na względzie, no bo on tak marketingowo może się przydać i może zwiększyć Twoje sprzedaże. Szczególnie to może być ważne na początku, kiedy Ty startujesz z tą aplikacją, a nie masz jeszcze takich wyrafinowanych technik sprzedaży, tylko posiłkujesz się sztuczkami, które Ci pokazuję. Zachęcam Cię do tego. Powodzenia.